Witajcie. Dziś na naszym spotkaniu chciałabym spróbować odpowiedzieć na pytanie, co dał nam ten czas. Czas pandemii. Czas trudny, czas nieszczęścia, lęku, bezsilności, zatroskania i zwątpienia. Koronawirus zatrzymał nas wszystkich w biegu. Skłonił do refleksji i zastanowienia się nad życiem. Myślę, że zatrzymał nas na drodze do destrukcji. To, w jaki sposób żyliśmy. Konsumpcjonizm, zysk za wszelką cenę, cenę zdrowia, życia, destabilizacja ekosystemu Ziemi, zepsucia klimatu, chciwość, arogancja i ignorancja nie dały nam szczęścia. Zapomnieliśmy żyć w zgodzie z sobą i z matką naturą. Dostaliśmy naprawdę bolesną lekcję życia. Ale ważną, bo opamiętaliśmy się i zrozumieliśmy, że nie jesteśmy nieśmiertelni, wszechmocni. A Ziemia to inteligentny byt. Epidemie zawsze wpływały na losy świata i ludzi. Przyczyniały się do wojen, rewolucji, przypominały nam, kim jesteśmy i jacy jesteśmy. Pandemia to nieprzypadkowe wydarzenie. To choroba globalizacji. Szanse na przetrwanie są nikłe, jeśli będziemy działać osobno. Joshua Lederberg, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie medycyny, stwierdził, że wielka przewaga mikrobów nad ludźmi polega na tym, że są znacznie liczniejsze i szybko mutują. Na szczęście ludzie mają coś, czego mikroby nie posiadają. Inteligencję oraz zdolność współpracy. Działajmy więc razem, bądźmy razem. Nikt, kto potrzebuje pomocy, nie może być dzisiaj sam. Dotyczy to relacji między państwami, narodami, ale też naszych rodzin, przyjaciół, miejsc pracy. Otwórzmy się na drugiego człowieka. Bądźmy uważni, empatyczni. Odbudujmy w sobie solidarność i wspólnotowość. Pielęgnujmy w nas pozytywne nawyki i wartości. Podejmujmy wyzwania. Trudne doświadczenia są wpisane w naszą egzystencję. Pamiętajmy, że każdemu człowiekowi można w jakiś sposób pomóc. Nie zapominajmy też o nadziei. I to o konstrukcie takim jak nadzieja podstawowa. Ludzie różnią się między sobą siłą tej nadziei.
Siła nadziei podstawowej warunkuje, jaka jest reakcja na rozpad dotychczasowego życia jednostki. Jest ona podzielona na ważną i nieodwracalną stratę oraz na pojawienie się nowego wyzwania. Jeśli ktoś jest przeświadczony o tym, że porządek rzeczywistości jest przychylny, ale też naturalnie dobry i atrakcyjny, to sprzyja to poszukiwaniu nowego ładu, nadaniu sensu tej stracie, ułatwia reinterpretację sytuacji zagrożenia jako sytuacji problemowej, ale nadal do rozwiązania. Psychologia zna naturę człowieka i poprzez sprawdzone metody terapii, uznane strategie radzenia sobie z problemem może wpłynąć na jakość naszego życia, ale też na naszą kondycję psychofizyczną. Pewnie jeszcze długo nie powrócimy do poprzedniego sposobu życia, ale spróbujmy wykorzystać ten czas wymuszonego zatrzymania na odkrywanie naszych prawdziwych potrzeb. Potrzeby wspólnoty, bliskości i miłości. Bogumił Hrabal mówił: życie jest straszne, ale ja zdecydowałem, że jest piękne. Spróbujmy urządzić ten nasz nowy świat na nowo. Oby się nam to udało. Dziękuję za dziś i do zobaczenia następnym razem.